Eminencjo, czcigodny księże kardynale, wielki kanclerzu naszej uczelni, ekscelencjo, czcigodny księże arcybiskupie nuncjuszu apostolski, ekscelencjo, czcigodny księże arcybiskupie i księża biskupi, szanowne magnificencje, panie i panowie rektorzy, czcigodni księża rektorzy i profesorowie, drodzy klerycy, drodzy studenci, szanowni państwo. Każdy nowy rok akademicki ma swój własny kontekst historyczny, społeczny i kulturowy. Jaki jest kontekst obecnej inauguracji roku akademickiego? Groźne pomruki wojny za naszej wschodniej granicy, próby krwawego zaprowadzenia nowego porządku na Bliskim Wschodzie, a w kraju 70. rocznica Powstania Warszawskiego i niekończące się spory o jego znaczenie, 25 lat Nowej Polski i gorące dyskusje również na ten temat. I w tym kontekście od kilku dni słychać też radosne Gaude Mater Polonia, ciesz się Matko Polsko. Skąd ta radość, skoro tyle niepokojów na świecie i w kraju? To cecha młodości. Młodzi niosą ze sobą wielkie nadzieje i wielki entuzjazm. Nasza cywilizacja przeżywa swoistą rewolucję. Analitycy życia społecznego nazywają ją Revolution of Rising Aspiration. Rośnie armia dobrze wyedukowanych młodych ludzi, głodnych wiedzy i sukcesów.
Niestety podaż sukcesu zawodowego, najlepszych karier jest ograniczona. Duża część tych świetnie wyedukowanych młodych ludzi w ogóle nie ma pracy albo też znajdują pracę poniżej własnych aspiracji i możliwości. Nowoczesne społeczeństwa gromadzą w ten sposób swoiste paliwo przyszłych niepokojów społecznych. Sfrustrowane aspiracje. W Polsce mieliśmy do czynienia z boomem edukacyjnym, którego koniec już widać. Nadrabianie zaległości komunizmu sprawiło, że wszystko odtąd miało się dziać szybko. I niektórzy uwierzyli, że tak jak możliwy jest fast food, tak też możemy mieć fast knowledge. Wiedzę osiągniętą szybko i tanio. I tak się stało. Mamy ogromną rzeszę ludzi, którzy wiedzą dużo i którzy jednocześnie nie mieli czasu, by wykształcić w sobie dojrzałe człowieczeństwo. Bo ludzki duch nie trawi fast foodów. Charakteru nie buduje się poprzez garść wiedzy i serię warsztatów. Żeby uformować człowieka, trzeba czasu i trzeba głębi. Obecny kryzys demograficzny stanowi paradoksalnie dla naszych uczelni szansę. Zmniejsza się ilość, pracujmy nad jakością. Jakością kadry profesorskiej, jakością relacji, zwłaszcza relacji mistrz-uczeń, jakością formacji etycznej. Jak tę jakość poprawić? No, kształcenie wiąże się z formacją człowieka. A formacji nie sposób wyobrazić sobie bez osobistego oddziaływania profesorów. Słowa uczą, ale przykłady pociągają. Osobistej relacji mistrza i ucznia nie zastąpi elektroniczny indeks. Egzaminu nie zastąpi test. I człowieka nie uformuje się w spotkaniu z maszyną, ale jedynie w spotkaniu z drugim człowiekiem. Co więcej, młodzi ludzie potrzebują pokierowania ich rozwojem. Tego maszyna nie dokona. Do tego potrzebni są ludzie. Ludzie, którzy drugiemu człowiekowi poświęcą czas, uwagę i dadzą mądre rady, zostawiając wolność. Czy my jesteśmy do tego przygotowani? Czy my sami jesteśmy dla nich przykładem, wzorem? Kiedy wędruje się po starych koledżach Oksfordu, rzuca się w oczy następująca prawidłowość. Sercem każdego koledżu były refektarz, sala wykładowa i kaplica. I dziś najbardziej zaniedbane są oksfordzkie kaplice. Wyglądają jak muzea.
Inwestuje się w ciało i intelekt, zaniedbując najgłębsze pokłady człowieczeństwa. Czy nie jest to wyzwanie dla nas wszystkich? Uczelnia teologiczna ma w naszych czasach ten zaszczyt, że reprezentuje to, co związane jest z najgłębszymi potrzebami w rozwoju człowieka. I naszym powołaniem jest zapewnienie harmonii w edukacji młodego pokolenia. To miejsce, w którym nie sprzedaje się fast foodów. Tu podaje się najlepsze dania i tu korzysta się tylko ze sprawdzonych przepisów. Mamy szczęście tworzyć takie środowisko, mamy zaszczyt reprezentować takie wartości i chcemy się z nimi dzielić z całym środowiskiem akademickim Warszawy. Stąd radość z obecności rektorów uczelni warszawskiej w uczelni kościelnej. Nasza uczelnia się nie kurczy, ona rośnie. W ostatnich miesiącach powiększyła się o trzy ważne ośrodki zamiejscowe: Łódź, Gdańsk oraz Koszalin. I dzisiejszy dzień jest świętem papieskiej uczelni, która gromadzi wiele środowisk. Poznań, Łowicz, Siedlce, Drohiczyn, Białystok, Warszawa-Praga oraz nasze środowisko stołeczne, środowisko świeckich i kandydatów do kapłaństwa, środowisko jezuitów i diecezji warszawskiej. Papieska uczelnia stanowi ważny element dobra wspólnego archidiecezji warszawskiej, a zważywszy na inne środowiska nawet całego kraju. Ten rozwój dokonuje się dzięki wszystkim, którzy stanowią papieski Wydział Teologiczny, profesorom i studentom. Ale rozwija się ona dzięki zgodnej współpracy obydwu sekcji, które tworzą uczelnię, Collegium Bobolanum oraz sekcji Świętego Jana Chrzciciela.